Dzień dobry kochani, dzisiaj jest dla mnie wspaniały dzień, ponieważ jadę odbierać swój wymarzony... Jedziemy. <laughs> Nie no, wszyscy się domyślali, że to jest samochód, bo ciągle mówiłam, że jadę po auto, auto. A, i źle wcisnęłam. Pyk. Co, lecimy. Let's go. Chcesz siedzieć z przodu czy z tyłu?
A z tyłu.
Dobra. I jeszcze chciałam powiedzieć, że pogoda jest w ogóle nieadekwatna do mojego humoru. Chociaż jest pięknie, ale samochód jest na letnich oponach, <laughs> także pozdrawiam.
Koniec.
Tato, tato, powiedz, czy się cieszysz, że jedziemy.
Gdzie?
Po auto!
A to ja się mam cieszyć?
No?
A czemu tak?
<laughs> No tak. No ale co, w sumie jak jest taki trip, to oni jadą czy deszcz, czy nie deszcz, nie? Bardzo długo szukałam samochodu. 3 miesiące w sumie, bo miałam wcześniej Corsę i sprzedałam ją. I tak i szukałam, i szukałam, co godzinę sprawdzałam Otomoto. I w końcu się trafiła taka jedna perełka. No i co?
I mi darła włosy, kurwa, z głowy.
To 3 miesiące bez auta to jest porażka po prostu.
Rower, hulajnogę elektryczną.
No, na pewno. I to jest spełnienie moich w ogóle marzeń. Pierwszy mój samochód Volkswagen Lupo 1.0, drugi samochód Corsa 1.4, no i teraz BMW, proszę Państwa. I teraz głodówka przez 3 lata albo 4. <laughs> Nie będzie już żonka, będzie tylko na autko, autko.
Ja pamiętam te czasy, jak jeszcze twój poprzedni samochód był tak chwalony i że będzie z tobą tak długo i co rok czasu minął i już nie ma.
Ej, tak, i Corsa też była taka chwalona. I w sumie i tak wyszło na to, że... No ale co, spełniam marzenia. Tyle. Co mogę więcej powiedzieć? Trzeba spełniać marzenia, to było moje marzenie. I trudno, że nie będę jeść przez niego, ale mam. <laughs> Samochód miał być szybko, a okazało się, że...
Z innym.
Ile na niego czekaliśmy? 2 tygodnie? Wybrałam sobie swoją rejestrację. Ale to sekret na razie, więc jeśli chcesz wiedzieć, to oglądaj. Tata w ogóle kiedyś, jak był jakiś, to był jakiś zlot aut.
Dębicy na rynku, BMW.
No i goście się zapytali na głos przez mikrofon, czy ktoś pamięta swój numer VIN z samochodu. I tylko tata się zgłosił i dostał kartę rabatową na minus 50%. I rozumiecie, że on to pamięta? Boże, nie czuję się godna w ogóle, że odbieram samochód swój. Swój samochód własny, za swoje zapracowane pieniądze. Wiesz, jaki to dla mnie ważny dzień. Teraz jest ten moment, kiedy mam zawał serca. Moje dzidzi. Miało być malutkie, ale jednak... Czy ja mam to tak ściągnąć oficjalnie? Otwieram. Dun, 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 dun. O matko. Piękność! Piękność! Piękność. Jak ci podoba, Kuba?
<laughs> Byłem pewien, że będzie złote rzeczywiście. <laughs>
Nie no, co ty? Jak rejestracja?
Nie spodziewałem się, skąd pomysł?
No bo ja jestem szczęściarą ogólnie w życiu i moja firma się nazywa Lucky Shade.
To prawda. Okej. No i to afirmacja, nie?
I mamy Lucky. No i to afirmacja, tylko gorzej, że jak mnie policja złapie, to już będę taka Lucky.
Moja dzidzia. No dzisiaj to pogoda jest jaka jest, ale śnieżynką białą wyjeżdżam, prawda?
Ale gdzie są łzy?
Nie mam, jestem taka szczęśliwa, że nie ma opcji, żebym się popłakała ze szczęścia. Taka wiesz, serce mi wali, jestem podekscytowana.
Informacje związane z panią, no to tego nie będziemy sprawdzać, informacje związane z samochodem. Trzeba serwisować sobie samochód własny, że ja tutaj nie przewiduję tutaj, żeby się cokolwiek miało złego dziać.
Yeah, I'm in your town, I'm coming your way, just wait up. Me and my team ain't taking no L's. I told them you don't wanna play us. We going downtown with a flight in the morning. Said fuck it, I'm just gonna stay up. Remember last year, I told them the price, and now they all wanna pay up. They hit me now, they coming too late. All I reply is to save up. Me and my guys, we did it ourselves, so no one can say that they made us. They gave me the shit, they trying to guard me. I told them you gotta go straight up. We eating for days, I've been in the gym, I swear that I'm getting.
Dobra, moi drodzy, mam klucze, jedziemy. Nie, naprawdę, ja się trzęsę cała. Nie wiem, co mam w ogóle sobie myśleć. To kto jedzie?
In the night.